Ośrodek wypoczynkowy nad jeziorem Bachotek. Połowa maja. Piękna pogoda, gorąco. Sielanka. Właściwie wydawałoby się, że nic nie może się tutaj wydarzyć. A jednak. Musiałem na chwilę przerwać wędkowanie, bo jestem świadkiem rzadkiego i trochę przerażającego zjawiska. Pływająca wyspa właśnie przetoczyła się przez pomost i na szczęście oddala się w sobie tylko znanym kierunku. Zobaczcie, co to w ogóle jest. To stare trzcinowisko, które powoli gniło od spodu i teraz gromadzi w sobie ziemię i substancje odżywcze. Zobaczcie, tutaj rosną paprocie, trzciny, mięta, rozwija się wszelkiego rodzaju życie, ale przy okazji też to nieźle śmierdzi. To są setki ton żywego materiału nie do powstrzymania. Tym razem nic poważniejszego się nie stało, bo te pomosty są plastikowe, można je przemieszczać. Ale prędzej czy później ta wyspa z ogromnym impetem podczas wichury zaatakuje któryś tutaj z ośrodków. Węgorzy nie wypłoszy?